Witam serdecznie z tej strony yy, DidekDawidek i witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy nową serię, widzicie? Jestem z Jankiem
Siema.
yy, i będziemy budować yy, takie nasze Wojanowice, ale nasze i nie takie, hmm, no cóż, wojanowicowe.
Nie, no nie Wojanowice, tylko Doksowice.
<laughs> Ja Bloksowice! Witam w Blocko Vibes. Vice.
A jeszcze jedna rzecz, dołączy tu do nas jedna osoba.
A, tak, ale to później, w tym odcinku, ale później. Dobra, co, co tutaj możemy zbudować na plaży? Moglibyśmy zbudować tutaj na plaży na przykład port.
Dom letniskowy, dom letniskowy.
Dom letniskowy?
Ej, dobra, to ty buduj dom letniskowy, ja zbuduję domek na drzewie. Bo znalazłem taki fajny myk.
Port!
Yy,
Port bym z, y, wolał z, zbudować, port.
no to buduj.
Ale dobra, nie, nie.
To będzie tak, to będzie bardziej taka seria, gdzie będziemy yy, no, budować różne rzeczy i w ogóle.
Budować, po prostu. No. Okej. Okej, mam już podstawę zrobioną. Raz, dwa, trzy, cztery, pi- pięć. I dajemy tutaj deseczki. Hopa. No.
Tu się może jeszcze będą pojawiać odcinki na survivalu.
To słabo wygląda. To słabo wygląda, daj mi szbra.
Ogólnie widzowie, zaraz do nas dołączy nowa osoba.
Okej, damy jeszcze tutaj pyk, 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 pyk. Hopa, hopa. I jest domek letniskowy już zbudowany. Wiem, wygląda jak kloc. Bardzo wygląda jak kloc.
Hopa, hopa. I wygląda jak jeszcze większy klocek. <laughs> Popatrz sobie.
Dobra, y, ogólnie widzowie, zaraz dołączy do nas nowa osoba.
Popatrz sobie na tego klocka, którego zbudowałem.
E, krasnoludek.
<laughs>
Czemu to ma nisko okna? Aha, dobra.
Hopa, domek lotniskowy, to mój.
Zaraz dołączy do, zaraz do, do nas dołączy tytanowy.
Tytanowy, okej. Tytanowy, tytanowy, tytanowy. Tyk. Domek lotniskowy gotowy. Pff, wygląda jak kloc, ale niech będzie. Chyba mi to wybaczycie. Creeper!
E, o, tytanowy.
Gdzie?
Nie wiem.
Siema!
Budowniczy. To będzie nasz budowniczy. Nawet ma swoje szaleczki.
To jest nasz.
On, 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 ogólnie, on ogólnie nie mówi.
To jest nasz budowniczy. Aha, to słabo.
Tylko on będzie pisał na czacie.
sto złotych miesięcznie. Proszę bardzo. Tak było, nie zmyślam, tak było, nie zmyślam, tak było, nie zmyślam, o co chodzi. X D.
Yy, wszystko. Yy, halo budowniczy, chodź za mną. Budowniczy, chodź. Zbuduj tu na przykład hotel. Albo coś.
No tak! Ale jakiś apartament yy, pomiędzy tymi skałami, jakby wiesz, pod tą czymś. No.
Czekaj, czekaj. E, tytanowy. Apartament.
Matko, to jest przecież rob, Bob budowniczy ekskluzyw. Tripałuski, tripa, tripałuski, tripałuski, tripa, tripaluski. Okej.
Patrz, to jest domek na drzewie. Czekaj. Nic nie rozwalaj. Tu są drzwi. No, chodź.
Jo, ale fajnie to zrobiłeś.
Ale chodź zobaczyć, jak się prezentuje od zewnątrz. Chodź w dół. Patrz. Patrz.
No, nieźle. Nieźle, nieźle.
Tylko...
Czekaj, musimy dać budowniczemu na chwilę operatora.
O tak.
Ale zaraz mu zabierze.
Mhm. Coś ty już tutaj zrobił. No, ładnie tutaj kopiesz. Inspekcja y, tutaj przyszła.
Ładnie tutaj kopiesz, inspekcja.
Inspekcja pracy. Inspekcja pracy.
Ja tu, ja tu, ja tłumaczę budowniczemu. Ładnie kopiesz, inspekcja. Ej, mam plan. Chociaż nie, dobra.
Lepiej nic nie rób głupiego.
Budowniczy robi taki tunel? To będzie tunel? Na czacie. To będzie tunel? Halo? Czekamy na odpowiedź. Nie. A co to będzie? Ej, mam jeszcze... Zamiast włączać ciągle dnia, yy, włączę, czekaj, zobaczycie w kolejnym odcinku, więc oglądajcie do końca i zasubskrybujcie.
Dobrze! Uwielbiam cię, Tytanowy!
Dobrze, uwielbiam cię, Tytanowy. Ja tłumaczę cię jak coś, bo on cię nie słyszy.
Nie, dobra, spoko.
Nie w kolejnym odcinku, tylko teraz. Ale teraz nie...
Wow. A faktycznie noktowizja, dobra.
Ale...
Mi w ogóle państw inspekcja pracy przyszła. Uhuhu, no przepana. Kulturysta się znalazł. To jest polski kulturysta.
Czekaj, ja mam plan. Nie wiem, czy, yy, powiedz, czy mnie trochę gorzej będzie słychać, bo jak tak, to z, po, z powrotem to zrobię, bo jest szansa, że budowniczy cię będzie też słyszał. Tylko nie wiem, czy mnie nie będzie gorzej słychać trochę. To dołączę budowniczego do naszej rozmowy, po prostu.
O ile chce.
Żeby mógł, żeby mógł słyszeć, co rozmawiamy i może też się będzie odzywał zamiast pisać. Czasami się będzie odzywał.
Czasami.
Dobra.
Live'y też będziemy mogli robić z tego, jak budujemy, tylko yy, muszę mieć pięćdziesiąt subskrybentów, dlatego słyszycie chyba, widzowie, co trzeba zrobić i chyba wiecie, co trzeba zrobić.
O, o! To wyglądają bardzo źle. Pokaż widzom z góry.
Znaczy, nie schody. Nie schody, ale ogółem jakby, wiesz, taki chodnik.
To wygląda, jakby to miało być opuszczone coś.
No wiem, no wiem. Okej. Lecę tam do Tytanowego. Na inspekcję. Ej, Tytanowy! Tobie to tak dobrze wychodzi.
Czekaj, bo Tytanowy się pyta, skąd wiem, jak wygląda psychiatryk. Bo wysyłam gifty do kolegów, to po pierwsze.
Przeżyło się, przeżyło, przeżyło się dużo w swoim życiu, okej? Przeżyło się dużo w swoim życiu.
To po drugie... No właśnie.
Więc no.
A w ogóle, właśnie, czekajcie, widzowie, muszę się czymś pochwalić. Moment.
Szlaczek.
Dobra, tak, tak, tak. Dobra, widzowie.
Czekaj, czekaj.
Patrzcie.
No, czekaj, muszę cię znaleźć.
Widzowie. No tu, przed wejściem twoim jakby. No.
Aha, siema.
Patrzcie, widzowie. Muszę się...
Oh my gosh, there he is.
Już wiem, teraz. Jeszcze lepiej, jeszcze bardziej uwielbiam tę emotkę, która była na tym pierwszym odcinku e, z One Blocka, co nagrywaliśmy, w tym, na tym pierwszej.
Yy, tą? Czekaj, tą?
O tak, tak, to, to, to. Twist, twisting.
Ja, ja, ja lubię też tą, o tą.
Tak, ona jest fajna. Tripaluski, tripa, tripaluski, tripaluski, tripa,
Tripa kluski, tripa, tripa kluski.
tripa, tripa, kluski. Na inspekcję znowu do Tytanowego, bo chcę wiedzieć, co on tam robi. Ale że w tak krótkim czasie aż tyle, no to nieźle, Tytanowy, no nieźle. I to jeszcze ma atomówkę. Nieźle, nieźle.
Teraz co?
No ej! Tytanowy! O kurde, dobra, boję się ciebie. Okej, tytanowy, tytanowy. Hmm. O, mieczyk. Okej, ty jeszcze tutaj tak robisz? Hmm, nie wiem, jaki ty masz nad tym plan. Hmm. Hmm.
No, po prostu jak cię tepnę, to otwórz drzwi, ale nie leć nigdzie. Po prostu wejdź i otwórz drzwi, okej? Jak na mój znak.
Czemu?
Czekaj, no stój, nie, nic nie rób. Trzy, dwa, jeden, otwórz drzwi.
A! Matko. Widzę, już widzę mój psychiatryk.
Czy też nie ustawiałem. Ja tu nie ustawiałem ligę dwóch bloków.
Okej, zrobimy fajne, ładne przejście. Mm, tylko muszę mieć dywan.
Dawid, tyły i ładne przejście. Ej.
No, rozumiem, ale no, wiesz, co biega. Psychiatryk. Dziup, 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 dziup.
Psychiatryk?
Tak, który będzie miał parę pięter.
Ej! Szyba.
Oj, szyba. Okej. Okej, to jest szyba. Jak tam ten nasz budowniczy, ten tytanowy? O, polecę tam do niego. Zobaczymy.
No, no, normalnie.
Juuu, uhuhu, coś tutaj budujesz, nieźle. Tylko nie wiem, jaki masz zamysł. No niestety nie rozumiem twojego zamysłu. W tym jest problem.
No, że... No, napisz na czacie wszystko.
Zobacz, okej. Elo Bambiki. E, skąd wiesz, jak wygląda psychiatryk? Okej. Zobaczysz. To dużo mówi. Okej, dzień dobry, dzień dobry i witam serdecznie. Niam, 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 dziób, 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 dziób. O!
Chodź tu. Y, ustaw się idealnie nad tym i cho- wleć na górę. Tylko tak, żebyś do tego wpadł.
No.
No i puść, i puść jakby, żebyś tam wpadł.
Wow! Okej, tutaj jest miła pani, a tutaj będą schodki na górę.
Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh. Na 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 na. Na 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 na.
Lecę tam do was. Zobaczcie, jak tam wygląda. Inspekcja. Okej, tutaj coś robicie takiego. Tutaj już wszystko ładnie wykopane. Na cud i bóstwo. Tutaj jakieś o, takieś o. To czego to ma służyć? To jest ozdoba, nie?
Ale super słowo. Tutaj jakieś takie oś.
Można tam wskoczyć i wii! Winda. Spoczko. Tutaj mamy windę. Ym. Jaki jest tego zamysł, ty mi powiedz. Albo napisz. Ty, bo pająk mi tutaj wszedł, no.
Czekaj. Może być leciutki lak.
Okej.
Ogrzybiacz! Ogrzybiacz!
Muzykantem, konszabelantem. My muzykanci, konsabelanci. Ja umiem grać, my umiemy grać.
A moje oko. Dawid, musimy kończyć.
No. Dobra.
No to nara widzowie.
<laughs>
Będziemy tu jeszcze pewnie grać na survivalu i się bić.
No wow.
Na razie, nara.
Nara.